Rozmowa piąta z Abba Serapionem o ośmiu wadach głównych. Ile jest rodzajów wad i w jaki sposób próbują nami zawładnąć? Do owej gromady najbardziej sędziwych starców należał również mąż imieniem Serapion, ozdobiony nadzwyczajnym darem rozpoznawania. Myślę, że warto przerać na papier przeprowadzoną z nim rozmowę. Gdy nalegaliśmy, aby nam coś opowiedział o wadach, o tym w jaki sposób próbują nami zawładnąć, jakie są ich źródła i przyczyny, rozpoczął następująco. Osiem wad głównych. Istnieje osiem wad głównych, które napastują rodzaj ludzki. Pierwsza, łakomstwo, lub zachłanność żołądka. Druga, nieczystość. Trzecia, chciwość, lub miłość pieniędzy. Czwarta, gniew piąta. Smutek. szósta. Lenistwo lub przygnębienie i zniechęcenie serca. siódma. próżność lub chępliwość. ósma. Pycha.